Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie na naszym kanale. <laughs> Dzisiaj mamy wtorek, witam się z Wami poranną kawą. Jest wtorek, w domu jest cisza, dzieci są w żłobku, zawiozłam dzieci. Powiem Wam, ostatnio Marysia no dłużej śpi. <laughs> Trzeba ją budzić o tej 7. A 7 to już jest taka godzina, kiedy zazwyczaj dzieci są ubrane, no a jednak ostatnio wstajemy trochę później, a ja stwierdziłam, że nie będę nastawiała budzika na wcześniejszą godzinę, bo jednak potrzebuję też tego snu i nic się nie stanie, jak pojedziemy później. Jedyny minus tego, że jedziemy później, że w ogóle dzieci później wstają, jest to, że Marysia ma problem z ubraniem się. Ona jednak potrzebuje takiego wolniejszego czasu rano. Nie od razu się ubierać, nie wszystko szybko, no a wiecie jak to jest rano. A ja chcę jednak wyjechać szybciej, ponieważ jak wyjeżdżamy o tej 7:30, a zazwyczaj wyjeżdżałam tak 7:15. Jak wyjeżdżamy o 7:30, to są bardzo korki. Okropne korki. Na szczęście do tego żłobka nie mamy jakoś mega daleko, no ale wiecie, ale są korki i musimy stać długo w tych korkach i o Jezu, no mam wrażenie, że to nie było wcześniej takich korków, nie wiem, co się takiego zmieniło, ale to nieważne, więc dzieci są w żłobku, ja przyjechałam do domu, to Łukasza już nie było, Łukasz już poszedł do pracy, więc zjadłam sobie powoli śniadanie, odkurzyłam, ogarnęłam tutaj i mamy w sumie zaraz za 15 dziesiąta jest. Ja właśnie piję swoją pierwszą kawę. I tak, muszę dokończyć montowanie filmu i go skleić w całość i wrzucić na YouTube'a. To muszę zrobić, później zrobię zupę. Dzisiaj będzie zupa szczawiowa. Powiem Wam, że dawno, dawno nie jadłam. Za 2 lata chyba będzie, jak nie robiłam tej zupy, ponieważ karmienie piersią, ciąża, znaczy w ciąży chyba jadłam, ale podczas karmienia piersią to na pewno nie jadłam, bo szczawiany. I dla dzieci też nie dawałam, więc w sumie dopiero teraz będą pierwszy raz jedli tą zupkę. I co? No i chyba na razie tyle, co mam w planach, co muszę zrobić, więc zabieram moją kawę i idziemy, siadamy do kompa, będziemy trochę, znaczy będę, <laughs> pomontuję to. Mam nadzieję, że uda mi się to skończyć, że wszystko będzie ok, nie będę miała żadnych, nie będzie żadnych problemów i no nie wiem, czy mi się właśnie uda to wstawić na Na YouTube'a. No zobaczymy. I pewnie Wam pokażę jakieś fajne ciekawostki może. Zobaczymy. Zapraszam Was do oglądania. Okej. Film się renderuje. Ponad godzinę niby ma się robić. Zobaczymy. Może szybciej mu się uda. Mam nadzieję, <laughs> że nie będzie żadnych problemów z przetworzeniem tego filmu, a później z wrzuceniem na YouTube'a, że wszystko już będzie, że uda się wszystko za pierwszym razem. O tak powiem, bo ciężko, bo często jest tak, że trzeba film jeszcze po tym renderowaniu poprawić, więc mam nadzieję, że tym razem nie będzie trzeba nic robić, więc mamy to zrobione. To może sobie działać w tle. Jesteśmy teraz w pokoju dzieci, nie wiem, czy Wam już kiedyś to pokazywaliśmy. Teraz tutaj właśnie pada światło, tak fajnie. Dzieci nad łóżeczkami mają takie naklejki. To jest Antosia, a tu Marysi strona. Powiem Wam, że to jest fajna sprawa, żeby trochę odmienić wnętrze, a naprawdę niewiele potrzeba i można fajne rzeczy stworzyć. Nad przewijakiem, ponieważ jeszcze korzystamy. Tutaj Marysia kiedyś dostała aniołka, więc chciała, żeby on tutaj wisiał, więc on musi tutaj być. Mamy literki Marysia, Antoś. Na górze mamy takie o, misie. <laughs> Wszędzie misie. Powiem Wam, ja nie lubię bardzo pluszaków, bo to są zbieracze kurzu, a dzieci bardzo rzadko z nich korzystają i oczywiście emolienty do smarowania. A tutaj mamy półkę, na której, znaczy taki regał, gdzie jest dosłownie, no dosłownie, o, wszystko. Ale co ja Wam chciałam dzisiaj pokazać? Tutaj mamy te wszystkie książeczki dotąd. O, dotąd. To są książki z serii Kicia Kocia. Marysia uwielbia tą serię Kicie Kocie. Czytamy codziennie, codziennie do snu po 3 książeczki zazwyczaj. I tu na górze są teraz zazwyczaj takie książki, które mają, że tak powiem, miękkie strony, które łatwo można porwać. Z racji tego, że Antoś jeszcze nie ma tego wyczucia, często rwie te strony, więc one tutaj są wysoko. Z kolei tutaj znowu mamy półkę z misiami, z pluszakami. Jak widzicie, jest tutaj bałagan. Mówię, nienawidzę takich misiów. A ludzie często to dają, a to są, no nie zdają sobie w ogóle sprawy, że to są takie zbieracze kurzu i naprawdę dzieci praktycznie w ogóle z tego nie korzystają. A tutaj mamy miseczkę z wodą. Zawsze rano dolewam gorącej wody i tym, że tak powiem, robimy poranną toaletę dla dzieci. Tutaj znowu mamy jakieś... Aha, tu są puzzle, ale większe puzzle. Tu z kolei mamy puzzle już takie dostosowane do wieku.
Wiecie, o co chodzi. Tam mamy jakąś świnkę Pepe i tak dalej. Tu mamy znowu książeczki. Jak widzicie, Pucio. Teraz wiem, że wyszły we wrześniu chyba. Jak dobrze pamiętam, albo w październiku? Nie, we wrześniu chyba. Nowa seria Pucia, chyba jestem kucharzem i o coś o siusianiu, o odpieluchowaniu. Nie mamy tych książeczek. Jakoś może kupię je, ale no zobaczymy. Dzieci jakoś aż tak bardzo nie są zainteresowane na razie tym Puciem. Marysia ma jednego swojego faworyta. A Marysi faworytem, jeżeli chodzi o Pucia, jest ta książka. Pucio umie opowiadać. To jest o mamie, która była w ciąży i o tym, jak powiększyła się rodzina Pucia i Misi. Także to jest najczęściej wybierana książka przez Marysię, jeżeli chodzi o czytanie w ciągu dnia. Albo jeszcze Marysia lubi to Feluś i Gucio poznają emocje. Również Marysia lubi, jak to się czyta. O Antosiu tak wam nie wspominam, ponieważ Antoś jest zupełnie inny. Jego książki aż tak nie fascynują jak Marysię, ale czasami usiądzie i też sobie poprzegląda, że tak powiem, te strony. I jedną z fajnych książek jest książka Wycieczka, gdzie każda strona to jest taki puzzle, który się wyciąga i dziecko może uzupełniać później te puzzle, wkładać. Jak widzicie, są obrazki, więc to jest naprawdę proste dla dzieci. Jest to fajna nauka i fajnie można operować rączkami. No ale u nas niezmiernie robotę <laughs> robi Lego. <laughs> Całe duże <clears throat> pudło Lego. Ledwo się już tam mieszczą. Dzieci, zarówno Antoś, jak i Marysia. Antoś bardzo lubi Lego, chociaż on jeszcze nie ma tej sprawności, nie wie zbytnio, o co chodzi, jeżeli mówimy tutaj o jakimś układaniu. Marysia już uruchamiała swoją wyobraźnię i czasami potrafi stworzyć bardzo fajne rzeczy, więc to jest naprawdę fajna zabawa i dostać Lego Duplo <laughs> to jest naprawdę coś fajnego. Mamy też całą serię Linky Miles. Ale Marysia, jak była w wieku Antka, no powiedzmy miała te 1,5 roku, to te Linky Miles po prostu cały czas u nas chodziły i było głośno, bo one wszystkie się naraz w sumie uaktywniają. Ale Antka już to tak zbytnio nie rajcuje, te zabawki w sumie już leżą i nikt się nimi nie bawi, jedynie zestaw lekarza jest jeszcze fajny, albo układanie właśnie wieży i cyferki od 1 do 10 z takich kartoników. No i mamy jeszcze oczywiście stolik od jakiej firmy? Janod? Nie wiem, jak to się czyta.
Z takiej firmy. Stolik edukacyjny, drewniany, więc bardzo fajny. Nie ma tutaj żadnych elementów dźwiękowych, jedynie co to właśnie tu możemy sobie pokręcić. Jest bardzo fajne. Mamy oczywiście sorter, rzeczy do układania, zarówno tutaj widzicie sprawność rączkami, dziecko też może rozwijać układanie różnych wzorów, odkręcanie, tutaj normalne kółeczka, tutaj już mamy jakieś, widzicie, trzeba trochę pokombinować, więc to jest spoko. To z takich rzeczy, które najczęściej nasze dzieci korzystają. Oczywiście kuchnia też robi wielką robotę, jeżeli chodzi o zabawę. Kuchnia, która stoi w salonie. A tak to jak Wam mówiłam, Marysia ma fazę na puzzle, więc to też jest takie fajne. Ona lubi układać puzzle i takie rzeczy, tylko że Antoś jej bardzo lubi w tym przeszkadzać, jak to wiecie, jak to w rodzeństwie. On by chciał, ale jeszcze nie potrafi robić takich rzeczy. No i tak, i chyba to chciałam Wam pokazać takie rzeczy. No i oczywiście jeden z ciekawych tematów to jest to, że już mamy listopad zaraz, za kilka dni i trzeba już myśleć o świętach, o prezentach. Ja myślę już o kalendarzach adwentowych, ponieważ dopóki nie było dzieciaczków, z Łukaszem robiliśmy sobie nawzajem takie kalendarze adwentowe. Może nie, że cały miesiąc, tylko na przykład wymienialiśmy się liczbami dni parzystych, nieparzystych. I mieliśmy właśnie, robiliśmy sobie takie drobne prezenty, natomiast później już jak w tamtym roku robiłam pierwszy dla Marysi, bardzo jej się podobał, no a w tym roku z racji tego, że Antoś jest już dużo, dużo starszy niż w zeszłym roku, chodzi mi dużo mądrzejszy, to dla Antosia też będę robiła. Nie wiem, muszę już zacząć szukać powoli prezentów, bo to jednak trochę tego trzeba. I myślałam też o sobie. Myślałam też o Łukaszu, proponowałam mu, ale jeszcze dla niego nie znalazłam żadnego fajnego kalendarza adwentowego, ale mam dla siebie. Nie wiem, czy on będzie fajny, nie wiem kompletnie, co tam będzie, ale wiem, że bardzo bym go chciała. Zobaczymy, co czas przyniesie i czy się na niego zdecyduję na zakup, ale mega się jaram tym kalendarzem i myślę, że jeżeli będziemy nagrywać, no będziemy nagrywać jakieś vlogi, nie mówię, że codziennie w grudniu, że to vlogmasy i tak dalej, ale Na pewno będę Wam nagrywała, co w danym dniu będzie. Także fajnie jest pomyśleć też o tych naszych dzieciach, o tym, żeby dla nich zrobić jakieś, to naprawdę są drobne upominki, bo my nie musimy tam kupować prezentów za 50 zł, bo wystarczy czasami mały drobiazg, na przykład mały Mikołajek, taka zawieszka na choinkę, albo kula śnieżna, taka mała, Marysia dostała w tamtym roku, była zachwycona nią. Także naprawdę, jeżeli znacie dobrze swoje dzieci, to będziecie wiedzieli, co oni lubią i z czego będą zadowolone. Zachęcam Was do tego, żeby o tym pomyśleć trochę. To naprawdę jest bardzo miłe i tu nie chodzi o to, że się dzieci rozpieszcza, bo rozpieszczać dzieci można normalnie w ciągu roku i nauczyć tego, że dziecko będzie przyzwyczajone do tego, żeby zawsze coś miało, a tu nie chodzi o to, to jest raz w roku i to są naprawdę, naprawdę drobiazgi. I myślę, że to jest bardzo miłe. Pomyślcie o tym, może macie jakieś fajne pomysły, jak to zrobić. Ja już powoli mówię na ten temat myślę. W tamtym roku robiliśmy bardzo fajne choinki drewniane, na pewno z nich skorzystamy w tym roku. A co do samych kalendarzy, to jeszcze pomyślę nad formą ich wykonania, ale na pewno Wam coś pokażemy. Ja już ziemniaczki na zupę obrałam, pokroiłam. Do tego tutaj o Jezu, starłam na tarce pietruszkę, korzeń pietruszki, seler i marchewkę i por pokroiłam. To wszystko pójdzie do zupy, żeby było dużo warzyw, dużo ziemniaków, bo zupa musi być gęsta, ponieważ dzieci zazwyczaj wybierają ziemniaki, <laughs> wybierają wszystko to, co gęste, a później to rzadkie zostaje, więc musi być dużo ziemniaków, więc mam nadzieję, że tyle ich też jest. Już tam wywar się gotuje. Zaraz dorzucam ziela angielskiego i listek laurowy i warzywa i będziemy gotować. I jeszcze tutaj mam słoiczek szczawiu od mojej mamy, więc w sumie ta zupa to będzie w większości na swoich warzywach. <laughs> Ziemniaki od mamy, warzywa też od mamy, por od mamy, no i właśnie szczaw od mamy. Mam nadzieję, że wszystkim będzie zupa smakowała. No i oczywiście do tego będzie później jajko ugotowane na twardo. Niektórzy wiem, że też robią barszcz szczawiowy, gdzie ziemniaki są gotowane osobno. Tak mój tata zawsze wspomina swój rodzinny dom, że tam właśnie mama tak robiła. Natomiast moja mama już robiła częściej zupę szczawiową. Także biorę się do dalszej pracy. Ale to już sama przyjemność. Idę w międzyczasie zobaczę, czy film się zrenderował, czy jest wszystko ok, czy mogę go wstawiać na YouTube'a. I zupa szczawiowa gotowa. Do tego jeszcze musimy ugotować jajko na twardo. I tak będziemy jeść. Chociaż dzieci dzisiaj chyba zjedzą bez jajka.
Więc tak. Film się już, że tak powiem, skleił w całość, więc idę jeszcze go oglądam. Czy jest wszystko na pewno ok, będę wrzucała na YouTube'a. A więc tak, pyszna zupa. Bardzo, znaczy bardzo kwaśna, kwaśna, jest taka fajna. Naprawdę dawno nie jadłam, mega dobra. Uchował mi się tutaj taki malutki kawałek ciasta od mojej teściowej. Zrobiłam sobie kawę, więc zabieram kawę. Ten ostatni mały kawałek ciasta i jeszcze pewnie może czekoladę sobie jakiejś dołożę, gorzkiej czy coś. I idę zająć się filmem, jednak musi on jeszcze raz przejść renderowanie, bo jest jakiś problem z dźwiękiem, więc muszę i tak poczekać, ale może zajmę się w tym czasie czymś innym. Okej. Już przygotowuję kolację, Marysia ogląda bajkę, ja tu rozgrzewam olej, ponieważ zrobiłam tutaj ciasto na omleta z 3 jaj. Zjedzą na pół, bo to będzie, jak widzicie, duży omlet. Później dodamy dżemu. Także robimy. Efekt końcowy. Wiecie, dla dzieci to musi być proste, nieskomplikowane, z nie wiadomo jakimi dodatkami. Musi być prosto i na temat. <laughs> Więc jest po prostu nasz dżem truskawkowy, który robiliśmy w tym roku. Idziemy jeść. I tyle zostało z tego całego omleta. Mieli po połowie. 3 zostawił Antoś, 2 kawałki Marysia. Zobaczcie, jakie ładne kwiatki dostałam od męża. Łukasz wrócił z pracy, dzieciaki śpią już. Jest no prawie wpół do 21. Ja już też się wykąpałam. No i mąż miał kupić kolację, bo mieliśmy ochotę na takie, wiecie, gotowe zapiekanki. Ale zamiast tego kupił chleb tostowy <laughs> i róże, więc będzie jechał po te zapieksy, ponieważ mamy bardzo już, mówię, ochotę, dawno nie jedliśmy czegoś takiego.
A tymczasem chciałabym już zakończyć chyba tego vloga. Był to taki krótki, domowy vlog. W sumie to, co robiłam dzisiaj. <laughs> Więc tak z tymi pięknymi kwiatami. Żegnam się z Wami. Życzę Wam właśnie, nie wiem, dobrego dnia, dobrego wieczoru. W zależności kiedy to oglądacie. Zapraszam do następnych filmów. Trzymajcie się ciepło. Hej!